Dzień dobry, kochani. Dzisiaj może ta lekcja nie będzie szczególnie długa, bo tak naprawdę nie jest to lekcja. To jest dalszy ciąg moich refleksji jako egzaminatora, tylko tym razem jestem już po kilkunastogodzinnym sprawdzaniu waszych rozprawek. Moja refleksja, proszę Państwa, będzie dotyczyła tego, o czym już od pewnego czasu dosyć głośno w internecie, czyli tego, jak napisaliście te rozprawki, z jakimi rodzajami błędów zetknęli się egzaminatorzy, no i oczywiście tego, czym to może grozić. I proszę Państwa, bardzo jest istotne, żebyście zwrócili uwagę na to, co będę mówić o lekturach ogwiazdkowanych, bo być może rozjaśni się Wam to, co jest błędem kardynalnym, a co jeszcze jest błędem rzeczowym, który oczywiście obniża punktację Waszej pracy, ale nie powoduje niezdania matury. Osobiście, proszę Państwa, również spisałam sobie najciekawsze zdania, które padały w rozprawkach, ale to nie dlatego, żeby kogoś wyśmiewać czy krytykować, tylko po prostu, żeby nam wszystkim poprawić humor i trochę ożywić atmosferę, bo przecież wiadomo, że wszyscy mamy czasem lepsze czy gorsze dni, stresujemy się i powiemy czy napiszemy coś wyjątkowo ciekawego albo nawet absurdalnego. Ale zacznijmy, proszę Państwa, od humorystycznego zdania, które znalazłam w jednej z rozprawek na dobre rozpoczęcie mojego spotkania z Wami. Miasto nie jest przyjazne dla człowieka, ponieważ rozwija się zbyt szybko, a człowiek nie nadąża z rozwojem. No i oczywiście jest to fragment wypowiedzi, która dotyczyła tematu drugiego, czyli właśnie tematu związanego z miastem i fragmentu Ziemi obiecanej Władysława Stanisława Reymonta. Jako egzaminator, proszę Państwa, przede wszystkim chciałabym powiedzieć jednak, że takim smutnym uczuciem, które mi towarzyszy, jest fakt, że chociaż sprawdzam matury już w zasadzie kilkanaście lat, to muszę powiedzieć, że po raz pierwszy zdarzyło mi się mieć tyle przypadków prac, które trzeba było niestety obdarzyć adnotacją, że pojawia się tam błąd kardynalny. Zdarzały mi się również prace, w których brakowało odpowiedniej liczby słów, ale rzadko. Natomiast czego dotyczyły błędy kardynalne? Czy pamiętacie, jak w moich licznych wystąpieniach i podczas wykładów ostrzegałam Was, żeby nie wykorzystywać w rozprawce lektur ogwiazdkowanych, kiedy nie jesteście w stu procentach pewni, że naprawdę dobrze je znacie? Oczywiście, jeżeli odnosiliście się do tematu pierwszego, no to było to uzasadnione oczywiście tematem i tym, co było w tym temacie wymagane. Ale jeżeli już ktoś odnosił się do tematu drugiego, w którym był fragment książki nie będącej waszą lekturą, a mimo to pokusił się o wspominanie o lekturach ogwiazdkowanych, no to hmm, Różnie to mogło być. I proszę Państwa, czym jest błąd kardynalny, a czym jest jeszcze błąd rzeczowy? Może podam taki przykład. Jeżeli ktoś pisał o ambicji, no i oczywiście tutaj e, niestety bardzo dużo prac zawierało streszczenie sceny przedstawionej przez e, Prusa w Lalce. E, I na przykład później pisał, e, tak powiedziałabym w sposób jeszcze nieewidentny, o takich rzeczach typu, że nie wiem, Wokulski po powstaniu, po udziale w powstaniu, prawda, zobaczył Izabelę, czy na przykład zdarzały się błędy w tym rodzaju, że nie wiem, że sprzedał sklep zanim spotkał Izabelę. To jeszcze, proszę Państwa, są takie błędy rzeczowe, bo one w gruncie rzeczy nie zaburzają toku Waszej argumentacji. Ale błędem, który zdarzał się niezwykle często i tutaj jestem, powiem szczerze, bardzo zszokowana, było notoryczne mylenie bohatera sceny, a był to fragment pamiętnika starego subiekta, więc nie należy się chyba dziwić, że Ignacy Rzecki pisze w nim o swoim przyjacielu per Stach. A więc mylenie owego Stacha z kimś innym. I pojawiały się niestety prace, w których był Stach i następnie kolejna postać według piszących Stanisław Wokulski. No i proszę Państwa, to był chyba najczęstszy rodzaj błędu kardynalnego. A więc przekonanie, moi drodzy, że Stach i Stanisław Wokulski to są zupełnie dwie różne osoby. To tak jakbyście powiedzieli, że Konrad w trzeciej części Dziadów i Więzień to też są zupełnie dwie różne osoby. Ale no, chyba wydaje mi się, że wynikało to raczej nie ze zdenerwowania, tylko już z pewnego rodzaju, proszę mi wybaczyć, ale mm, dużego stopnia ignorancji. No bo proszę Państwa, jeżeli ktoś zna lalkę, nawet ze streszczenia, to wie o tym, że Stachem Ignacy Rzecki nazywał właśnie Stanisława Wokulskiego i nie ma żadnego innego Stacha w tej powieści, jest tylko jeden, Stanisław Wokulski. I tutaj, proszę Państwa, bardzo dużo właśnie tego rodzaju błędów się zdarzało i szczerze mówiąc nie znajduję wytłumaczenia dla takiej sytuacji. Myślę, że nie można tego tłumaczyć stresem. Macie dostęp do tak dużej liczby filmów na YouTubie, do opracowań, macie na pewno kontakt ze znakomitymi nauczycielami, no że jakby pominięcie w ogóle esencji lalki, chociaż ostrzegaliśmy, że może być na maturze, że jest to gwiazdkowana, to trudno mi wytłumaczyć. Kolejna sprawa, proszę Państwa, na którą tutaj zwróciłam uwagę, to taka wasza bardzo częsta częste mylenie ambicji z determinacją. I chociaż egzaminatorzy, przynajmniej w moim przypadku, podchodzili do tego w taki sposób dosyć przyjazny, czyli no jakoś akceptowaliśmy, to chciałabym, żebyście na przyszłość wiedzieli, że no nie może być ambicją, proszę Państwa, to, że więźniowie w obozach koncentracyjnych chcieli przeżyć. Nie można też nazwać ambicją tego, że ktoś chciał kogoś zabić po to, żeby coś zjeść. To nie jest ambicja, proszę Państwa. No i nie może być też tak, jak tutaj, posłuchajcie, mam zapisane, zapisane, że Stanisław Wokulski miał ambicje, ponieważ otoczył Izabelę dokładnie. Był na tyle ambitny, że otaczał Izabelę możliwie ze wszystkich stron. Proszę Państwa, zakochanie się w kobiecie i, i dążenie do tego, żeby ją, z nią być, to chyba nie jest ambicja, to jest po prostu miłość. No aczkolwiek, tak jak mówię, takich zdań było zapewne bardzo dużo i z pewnością Państwo um, będą w jakiś sposób mieli to uznane. Tak jak powiedziałam, były też prace, w których odwoływaliście się do drugiego tematu, do motywu miasta. I bardzo dużo było streszczeń tego, tego motywu miasta. W większości tego, co ja czytałam, miasto było jednak dla człowieka miejscem wrogim. I były też prace bardzo ciekawe. Ich autorzy odwoływali się do wrogich miast, czyli Petersburga ze Zbrodni i Kary. Odwoływali się do Oranu z Dżumy. To były prace bardzo ciekawe. No ale były też takie prace, w których nagminnie piszący odwoływali się do Warszawy z Lalki. Pisząc słusznie zresztą, że Warszawa jest miastem wyjątkowo wrogim dla ludzi biednych, takich z tego marginesu społecznego. Natomiast, proszę Państwa, raczej chyba nieakceptowalny jest taki stan wiedzy, w którym ktoś mówi, że motyw miasta reprezentuje Jan Kochanowski jako powieściopisarz i jako ojciec, no bo tutaj tego motywu miasta nie ma. I też, proszę Państwa, Soplicowo nie jest miastem w Panu Tadeuszu, chciałabym zauważyć, to jest w sumie wieś. No i też, proszę Państwa, ten motyw miasta raczej nie pasuje mi na przykład do konkretnie trzeciej części Dziadów, o ile oczywiście Państwo mają na myśli ustęp, w którym jest mowa o Petersburgu. No ale tutaj ten Konrad, prawda, i motyw miasta niekoniecznie. Za to tego Konrada oczywiście bardzo dużo osób szarpało, jeśli chodzi o ambicje. Ja rozumiem, co ci ludzie mieli na myśli. Chcieli powiedzieć, że ambitny poeta uważa, iż jest w stanie osiągnąć sukces jako przywódca narodu, dlatego domaga się od Boga rządu nad ludzkimi duszami. I w porządku. Ale jeżeli w pracy dowiadywałam się, że jest tam jakaś szlachta, która mu się przygląda, że on był w powstaniu i to powstanie się nie udało i on od tego Boga żąda, kiedy wraca po tym powstaniu i coś tam, prawda, z tym powstaniem i z tą szlachtą, no to niestety jest to rodzaj błędu, proszę Państwa, kardynalnego. I tu wracam do tego, o czym mówiłam na samym początku. Proszę nie pisać, i to też kieruję te słowa dla, do przyszłych maturzystów, proszę nie pisać o lekturze, której dobrze nie znacie.
Zwłaszcza jeżeli jest ona ogwiazdkowana, bo wychodzi, proszę Państwa, na to, jest to dosyć kuriozalne, że o wiele lepiej te matury będą napisane w przypadku młodych ludzi, którzy w tematach powoływali się na dobrze sobie znane teksty kultury, nie będące lekturami ogwiazdkowanymi, czyli na przykład na ulubione książki, tutaj szczególnie prym wiedzie Harry Potter i, uwaga, uwaga, Hobbit, tak? Jest to jedna z waszych ulubionych lektur, niż na przykład, no też powoływano się na jakieś seriale, jeśli chodzi o ambicje, też wracającą książką, która chyba robi duże wrażenie na młodych ludziach, jest Gwiazd naszych wina. To ci ludzie tak naprawdę, nie korzystając z lektur ogwiazdkowanych, z pewnością okaże się, że w ogólnym rozrachunku będą mieć prace lepiej napisane niż ci, którzy chcieli się popisać i w tych tematach wykorzystywali więcej niż jedną lekturę ogwiazdkowaną. No dla tych po prostu może to być, proszę Państwa, wynik nieco mniej satysfakcjonujący. Dlatego takie moje ostrzeżenie. Proszę w przyszłości dobrze się zastanowić, jeżeli ktoś będzie musiał też poprawiać maturę, przed użyciem lektury obowiązkowej, czy my naprawdę dobrze ją znamy. No i kolejna sprawa, proszę Państwa. O ile z gramatyką jeszcze jest jako tako, o tyle język polski, jeśli chodzi o zapis i ortografię, jest po prostu przerażający. To już nawet nie jest fatalne. Proszę Państwa, ja w życiu nie widziałam takiej liczby błędów ortograficznych. I to w wyrazach bardzo prostych. No, i to nie u dyslektyków. Nie, nie, absolutnie nie, tylko u ludzi, którzy takich zaświadczeń nie mają, żeby Józio był napisany przez U zwykłe, żeby Polska była napisana małą literą, żeby, proszę Państwa, nie wiedzieć takich podstawowych, elementarnych zasad dotyczących pisowni nie z różnymi częściami mowy, no nie z czasownikiem bardzo często miałam łącznie napisane. To było dla mnie zaskakujące i przerażające. I wierzcie mi, to nie dotyczyło cudzoziemców, bo cudzoziemców pisanie można bardzo łatwo rozpoznać i to nie po ortografii. Natomiast e, wydaje mi się, że nie wiem, jest w tym coś zasmucającego, że młodzi ludzie e, coraz mniej szanują tę polską ortografię, ten polski język, mają taki dosyć, powiedziałabym, e, lekceważący stosunek do tej poprawności, jeśli chodzi o zapis, a przecież to nie jest tylko kwestia e, szacunku nawet. To jest w dużej mierze, proszę Państwa, także kwestia komunikatywności. Jeżeli Państwo piszą dowolnie, tak jak Wam przyjdzie do głowy, jeśli chodzi o ortografię, to prędzej czy później przestaniecie być zrozumiali dla innych, którzy to czytają. No, ale żeby te smutne refleksje przerwać, to chciałabym przeczytać kilka bardzo ciekawych zdań, z którymi się zetknęłam w czasie tej matury. Człowiekowi w głowie tylko pieniądze z władzą. Pola zbóż, gdzie pasły się krowy oraz, jak przeczuwam, ludzie.
To było symbolem jego życia, ponieważ ciągle usuwano mu schody. Wokulski oprócz rąk uwolnił się. Postanowił wszystko zrobić, żeby dopiąć do swojego i zdobyć osiągnięty cel. Bez nauki ludzie by nie mogli liczyć pieniędzy, podatków i opłat za mieszkanie. I to doprowadziłoby to do upadku cywilizacji. Mężczyzna bardzo dążył o rękę kobiety. Miasto jest dla nas wrogie i mam na myśli wszystkich zamieszkujących miasta, nie tylko ludzi. Reymont porównuje miasto do raka, który powoli zjada człowieki. Patrząc od Prusa po modelki, każdy ma jakieś ambicje. Wokulski pragnie do niej dotrzeć, stosując zdolności handlarskie. W tym przypadku ambicja popędzała Wokulskiego. Stach chciał się wydobyć ze swej marnej pozycji i jak balonik latał i spadał w dół. A propos latania. Odnośnie Izabeli. Wokulski strasznie za nią latał. Ostatecznie, tracąc swoje ambicje, Wokulski stracił również i Izabelę, i swój romantyzm. Tadeusz miał cel – ożenić się na Zosie. Jego ambicje zaczęły wypychać zdrowy rozsądek i moralność. I moje ulubione. Reasumując wszystkie aspekty kwintesencji tematu, dochodzę do konkluzji. Ambicja zostawia na nim ślady człowieka doświadczonego. Bohater z bycia wzorowym bohaterem stacza się na ścieżkę zła. Ambicja pomaga pokonać zaparcie. Miasto spowodowało, że bohaterowie wolą bić się ze swoimi sąsiadami i znajomymi o badziewie różnego rodzaju.
Izabela nie była zainteresowana Stanisławem w kategorii kochanka. I uwaga, to już całkowite oświecenie. W powieści Lalka Bolesława Prusa Żeromski przedstawił miłość do Izabeli Łęckiej. W ramach pierwszego argumentu posłużę się postawą oraz czynem. I za te czyny serdecznie Wam wszystkim dziękuję. Życzę Wam oczywiście jak najlepszych wyników maturalnych, głowa do góry. No i też apeluję do tych, którzy już za rok o tej porze będą pewnie zupełnie gdzie indziej, może będą studiować. Proszę patrzeć na ortografię i proszę, że tak powiem, mile wspominać tych bohaterów szkolnych lektur. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia.